Moi drodzy, jeden z najsławniejszych hakerów Robloxa powraca. Co to się dzieje? Jakiś wysyp hakerów w Robloxie? C00lKIDD wraca. Zostaw tysiąc łapek, mam nadzieję, że się spodoba ta informacja. Przejdźmy do rzeczy. Dajcie znać w komentarzu, czy wierzycie w C00lKIDDa. To jest po prostu niesamowite, co tu się dzieje. Jak była Jenny, która ma powrócić siódmego i ósmego ma zaatakować lutego, to teraz mamy C00lKIDDa. Zobaczcie sobie. C00lKIDD, kto to jest? Pewnie część z was go kojarzy. Jest to jeden z najstarszych mm, hakerów w Robloxie, który napisał swój kod, który tu widzicie, skrypt. Pozwalał on hakować różne rzeczy i ten gość to jest prawdopodobnie jego, on powrócił, jego oficjalne konto i on zapowiedział, że będzie hakował serwer Adopt Me. Jeszcze nie wiadomo, kiedy to nastąpi, ale naprawdę masakra, co tu się dzieje. Kim jest ten C00lKIDD? E, zaraz przybliżę wam e, historię właśnie tej postaci. Ona jest znana z czasów serwerów takich jak Work at Pizza Place czy Disaster Survival e, i właśnie tam on bardzo dużo zhakował tych serwerów, tych trybów, między innymi właśnie te, które wam wymieniłem. Stworzył swoją grupę, na której razem z innymi osobami hakowali, rajdowali inne tryby w Robloxie i po prostu je hakowali. To jest n- niebywałe. Potem on zniknął albo dostał bana i do tej pory nie wiadomo, co się z nim stało, z tą osobą, ani kto to tak naprawdę był. Więc no, tym bardziej, jeżeli taka osoba, która zna się na skryptach, na kodowaniu, powróci, to wierzcie mi, będzie się działo.